Cześć, cześć, dzień dobry, ja się nazywam Magda i bardzo serdecznie witam Cię w moim Wiedźmim Lesie. Jak się już pewnie domyśliliście i przeczytaliście też po tytule, dzisiejszy temat będzie dotyczył alokazji i jest to kolejny odcinek z serii Moja kolekcja. Na moim kanale możecie już znaleźć moją kolekcję filodendronów i begonii. Jeżeli chodzi o alokazję, jedną z ważniejszych rzeczy, którą trzeba wiedzieć, alokazje to są rośliny, które wytwarzają bulwy w swoich korzeniach. Bulwy, które umożliwiają im z jednej strony magazynowanie wody w jakiejś tam ilości, z drugiej natomiast strony umożliwiają im tak zwane zimowanie, czyli pozbycie się wszystkich liści, przespanie się, powiedzmy w cudzysłowie, po czym obudzenie się na nowo i rozbudzenie tej bulwy, która mogłaby się wydawać już martwa. Niewiele roślin ma takie zdolności. Bulwa jest podziemna, nie jest to bulwa taka jak w przypadku kaudeksów, chociażby Stefanii Erecty, że ona jest zewnętrzna i z tego powodu właśnie, że potrafią takie cuda robić, że potrafią paść, a potem się rozbudzić. Ja je nazywam feniksami, bo wstają jak feniks z popiołów. Jeżeli chodzi o moją kolekcję alokazji, mam 6. Niektóre są w lepszym stanie, niektóre w gorszym. Znaczy ogólnie wszystkie mają się dobrze, tylko niektóre akurat teraz umierają jakiś liść, a inne na przykład teraz tworzą liść. Ale to zobaczycie przy omawianiu konkretnego gatunku. Jeżeli chodzi o alokazję. Alokazje u mnie bardzo dobrze czują się przy takim w jasnym miejscu, bez bezpośredniego światła, <laughs> czyli jak spora część roślin tropikalnych tak naprawdę. Bardzo dobrze czują się na wschodnim parapecie. Zimą zalecałabym doświetlanie albo przedstawienie jej w jakieś jaśniejsze miejsce, dlatego że potrafią zimą właśnie gubić liście i to potrafią zgubić tak całkowicie. I nie każdemu udaje się tą bulwę przezimować, bo trzeba z nią dojść do takiego troszkę konsensusu, bo trzeba ją trzymać tak, żeby ona się nie przesuszyła i jednocześnie jej nie przelać i dać jej czas i ona powinna odbić. Bo z moich obserwacji wynika, że jak tego światła nie mają, to nie dość, że puszczają mniejsze liście, to jeszcze chętniej będą je gubić. Jeżeli o podlewanie chodzi, to właśnie przez to, że to jest roślina, która ma bulwę, ja podłożu pozwalam przeschnąć, zanim podleję kolejnym razem. Nie na wiór, nie jak w przypadku sukulentów i kaktusów, ale tak, no dosyć trochę przeschnąć mi pozwalam. Większość moich alokazji jest w doniczkach terakotowych, dlatego że to właśnie ułatwia przesychanie. Jeżeli chodzi o podłoże, u mnie jest to podłoże bardzo próchnicze i bardzo przepuszczalne. Jest tam bardzo dużo kory sosnowej i zrębków kokosowych. Jest tam bardzo dużo perlitu, bardzo dużo keramzytu, pumeksu. Odrobinę tak naprawdę torfu. W większości są to włókna, właśnie substancje, które się będą rozkładać, substancje próchnicze i substancje, które zapewniają duże przestrzenie między sobą, więc łatwiej tam o wymianę powietrza, bo alokazja, jak większość roślin, nie lubi się kisić w powietrzu, w podłożu, które nie oddycha.
Podlewam wodą przefiltrowaną przez taki zwykły dzbanek, nie mam filtra odwróconej osmozy. Nawożę tak całą resztę moich roślin, średnio raz w miesiącu, o ile nie zapomnę. Jeżeli rosną w zimie, to w zimie też są nawożone. Jeżeli chodzi o temperaturę, one są akurat dosyć wybredne i lepiej, żeby temperatura nie spadała poniżej 16 stopni. Tak naprawdę myślę, że najniższa, żeby tak spokojnie je trzymać, jeżeli są nieprzyzwyczajone. Bo inna bajka jest, kiedy, bo wiem też, że też są osoby, które trzymają alokazję na parapecie, który jest całą zimę na przykład uchylany i tam na tym parapecie jest niezły przewiew i jest nieźle niska temperatura, ale to już jest zaaklimatyzowanie się rośliny do tych warunków i ona sobie tam daje radę. Natomiast jeżeli dbamy i kochamy o tą roślinę, to lepiej, żeby ta temperatura nie spadała poniżej 18 stopni, te 18, żeby to było takie minimum. Jeżeli chodzi o górne temperatury, no to łatwiej tak naprawdę dom zagrzać w zimie niż ochłodzić w lecie, więc tutaj ja miałam w tym pokoju najwyższą temperaturę tego lata, 29 stopni bodajże. No nie przekroczyło, to było taki jakiś tydzień jeden, że tak się utrzymywało. Całkiem dobrze im było. Puszczały liście, więc tragedii nie było. Jeżeli chodzi o rozmnażanie, przy przesadzaniu korzeni można zauważyć takie drobne, małe bulwki na takim dłuższej wypustce. I to jest właśnie sposób rozmnażania się alokazji. One te bulwki wypuszczają i to są jakby takie nasionka bulwkowe. I one te bulwy wypuszczają w korzeniach. Możemy ją z tymi bulwami przesadzić do drugiej ziemi i tak je zostawić. I one albo sobie poradzą, albo nie, raczej sobie poradzą. Może to zająć trochę dłużej. Albo możemy te bulbki odciąć, czy tam oderwać, czy wyjąć, bo już są na przykład odłamane i w jakimś fajnym miejscu wilgotnym, dobrze nasłonecznionym, z wysoką wilgotnością, typu na przykład pojemnik z mchem sfagnum i na to bulwki, to przykryte przeźroczystym pojemnikiem i pod światło, albo wilgotna ziemia przykryta i też pod światło. Chodzi też o to, żeby zapewnić tym bulwkom troszkę przewiew powietrza i nie trzymać tak przez 3 miesiące pod takim zamknięciem, bo się tam ukiszą i zgniją, <laughs> a nie wyrosną, bo jednak wymiana powietrza też jest istotna. Jeżeli chodzi o najbardziej popularne szkodniki atakujące alokazje, to tak naprawdę na razie problem miałam z jedną, z alokazją polly, alokazją amazoniką. Ona miała przędziorki. Trzymała się przez jakieś 2 miesiące. Ja regularnie co 4 dni przemywałam liście olejem nim i te przędziorki się utrzymywały. One w końcu przestały żyć na niej. Z tym, że ja nie wiem, czy to było spowodowane tym regularnym przemywaniem olejem nim, czy to nie było spowodowane tym, że po prostu zrobiłam wtedy, zdenerwowałam się, bo kalatea mi zażerało wszystko, więc poszłam już w chemię i spsikałam wszystkie rośliny w tym pomieszczeniu. I nie wiem, czy te przędziorki się usunęły przez olej nim, czy się usunęły przez to, że zaatakowałam chemią tak naprawdę w kierunku kalatei, ale od razu oberwały wszystkie rośliny w tym pomieszczeniu, tak na wszelki wypadek, żeby żadne dziadostwo znowu z nich nie przeszło. Miałam też wciornastki przez chwilę, dosłownie.
Na alokazji Zebrinie, tych liści, które miały wciornastki, już nie ma. Zaraz po tym, jak przyjechała, na jednym liściu wyszedł grzyb, a na innych pojawiły się wciornastki. Ja ją kupiłam jakoś luty, marzec, gdzieś tak będzie. Ale wciornastkom pomogło zmycie olejem nim, bo to były młodociane formy. Ja je zmyłam raz, potem drugi, trzeci i potem już obserwowałam i wciornastki się więcej nie pojawiły. Alokazja jak gubi liść, to liścia nie wycinamy. Alokazji substancje z liści są bardzo istotne i ona sobie ją musi z powrotem zabrać. Taki smutny, brzydki liść wisi, aż zeschnie całkowicie i wtedy możemy go dopiero od niej zabrać. Stwierdziłam, że zacznę od największej, potem ją umieszczę z powrotem na miejsce, bo się tak pusto zrobiło, jak ją zabrałam i tam z parapetu też zabrałam dwie alokazje. Uuu. Koleżanka na mnie weszła w obiekt. Ja Wam pokażę mniej więcej, jak wyglądają aktualnie jej liście. To jest taki liść, który jest u mnie. Ona przyszła do mnie, przyjechała do mnie, kupiliśmy ją na giełdzie we Wrocławiu z dużo większymi liśćmi. No ale musiała się przyzwyczaić do mnie. Tak, ten liść, co pokazuję, jest chyba jednym z największych liści, jakie ma aktualnie. No cóż, doświetlam ją tutaj pod oknem. Głównie dlatego, że nie chciałam, żeby mi to liście potraciła, bo tak naprawdę ma już 4 liście, które wyprodukowała u mnie od tego czasu. Nie jest taki świetny wynik, ale znerwowało mnie trochę to, że ja ją zaczęłam doświetlać, żeby ona z liści nie straciła, ona zaczęła je wypuszczać i wychodzą takie pierdki, takie maleństwa i to jest na przykład jeden z maleństw, no proszę, o. Czekajcie, może alokazję tą gdzieś zabiorę? To a to. No proszę Was, no. Trochę się powiększył, ale tak czy inaczej jest malutki. Ten kolejny, który wychodzi, jest jeszcze mniejszy. Całą resztę liści starych zgubiła. Poza jednym. To jest jej ostatni stary liść. I tutaj też możecie widzieć, jakiej one wielkości były, jak do mnie przyjechała. Teraz ma je trochę mniejsze, ale myślę, że niedługo nadgoni, jak tylko się zacznie wiosna. Taki duży. No, różnica jest spora. Alokazja zebrina jest jedną z tańszych i przyjemniejszych alokazji, przynajmniej mi się osobiście tak wydaje. Nie wiem, jak teraz stoją alokazje, ale na tamten czas to była jedna z tańszych i bardziej dostępnych alokazji. Ma bardzo dekoracyjne, pasiaste łodygi, duże, zielone, dekoracyjne liście z bardzo ładnym unerwieniem. Przyciąga wzrok. <laughs> Szybko dorasta do tak dużych rozmiarów, bo jak wiecie, są gatunki alokazji, które raczej są małe, zwarte i są gatunki alokazji, które raczej wystrzeliwują w górę. To nie jest alokazja, która dorasta do najwyższych rozmiarów ze wszystkich alokazji, jakie są dostępne na rynku, jakie istnieją, ale jest to jedna z tych, które rzeczywiście robią wrażenie i są większe. Widzicie tutaj ten smutny liść.
Ale to już ostatni z liści, które były u niej, zanim do mnie przyszła, cała reszta już jest wyprodukowana u mnie. I ogólnie zauważyłam, że alokazje, moje alokazje, nie wszystkie alokazje, ale moje alokazje mają taką tendencję, że one owszem u mnie rosną, ale utrzymują się dopiero te liście, które one wyprodukowały u mnie, a te liście, które zostały wyprodukowane wcześniej, wszystkie umierają sukcesywnie i w końcu jak wszystkie padną, to tamte, które u mnie urosły, się utrzymują. Możliwe, że jest to kwestia tego, że moje warunki są bardzo różne od tych, które one były trzymane, jak dorastały. Po prostu te liście, które się wyprodukują już u mnie, są przystosowane, zaadaptowane do tych warunków, które ja mam, a tamte liście powoli sobie odchodzą. Bardzo boję się, że jak to powiem, to ta roślina, któraś z nich zrobi coś, żeby mnie wyprowadzić <laughs> z mojego przekonania, ale jeszcze w ogóle nie padł mi liść u alokazji, który by został u mnie wyprodukowany. I teraz ten się powoli uśmiecha do ekranu. Dobrze, więc jak się tak uśmiecha, to może zaczniemy właśnie od alokazji Polly. Alokazja Polly razem z alokazją zebriną to były moje pierwsze alokazje, które zakupiłam. Zakupiłam je w tym samym czasie i zakupiłam je obie na giełdzie. Alokazja Polly również była dwusadzonkowa, jak widzicie, została mi jedna sadzonka, a to dlatego, że kilka dni po tym, jak ona do mnie dotarła, to bardzo liście pożółkłe na tej jednej sadzonce i sobie myślałam, okej, ludzie straszą alokazja, eutanazja, a propos Polly szczególnie, amazoniki, więc okej, ale coś mi nie pasowało, bo ta sobie żyła, wypuszczała nowe liście, a ta druga nie. Więc spojrzałam, chciałam wyjąć je z korzeni i wyszły mi same liście, tak podniosłam do góry. Okazało się, że jedna sadzonka po prostu zgniła, a druga nie, jakimś dziwnym trafem. No cóż, no, nie będę pytać dlaczego, cieszę się, że jedna została. One łącznie miały jakieś 4 liście, czyli każda miała po dwa. Tamte dwóch już oczywiście tutaj nie ma. To są wszystkie liście, które urosły u mnie. Pierwszy liść, drugi liść i trzeci liść. Trzeci liść jest odrobinę, jak widzicie, zmęczony i poprzerywany. Tutaj ma różne skazy. A to dlatego, że jak już pewnie kojarzycie, tak, ta alokazja stoi tutaj na parapecie na końcu razem z Black Velvet, ale nad tym oknem ja mam tą taką półkę, gdzie mam ledy, które doświetlają mi alokazję i mam rośliny na tej półce. I ja kiedyś, będąc mną, ja ogólnie do niezdar zazwyczaj nie należę, ale jak coś robię w pośpiechu, to zazwyczaj robię coś źle. Zauważyłam, że po myciu okien zawiesiłam tą półkę krzywo i z jednej strony wisiała wyżej, z drugiej niżej, a ona wisi na makramowych sznurkach bawełnianych, więc chciałam nawinąć. I nie wpadłam na to, żeby nawijając przytrzymać półkę, żeby się nie rozhuśtała. I jak nawinęłam, to ona się tak rozhuśtała i wszystkie doniczki tak poleciały, odbiły się od okna i poleciały w dół.
Cieszę się, że nie potłukłam szyb w oknach, bo to by zabolało mój portfel <laughs> bardzo. Ale tak, uderzyły w ten właśnie najnowszy aktualnie liść alokazji, który był jeszcze nierozwinięty i go uszkodziły w ten sposób. Uderzyły w ten najstarszy z moich liści alokazji, jak widzicie, są tutaj uszkodzenia po tym. <laughs> Uderzyły do tego stopnia, że połamały mi na pół podstawkę z donicy. Włamały mi też tutaj donicy fragment. Ale co najgorsze, bo ja tam miałam na niej w takim malutkim, malutkim kubeczku rosła sobie malutka sadzoneczka alokazji Cuprea Red Secret. I to jest jedna roślina, która nie przeżyła tego upadku. Sobie tutaj już wypuściła sobie rurkę i mam nadzieję, że jak się zrobi cieplej, to ona po prostu, jak się zrobi jaśniej na zewnątrz, bo akurat ta rurka nie stoi pod światłem, ona jest przodem do okna. Ta rurka sobie wyszczeli. Ja tam nie mam parcia, żeby ona mi teraz puszczała liście w zimie, bo będą malutkie, a chcę, żeby były co najmniej takie duże jak ten. Panuje takie przeświadczenie właśnie alokazja eutanazja, szczególnie o tym rodzaju tutaj poli amazonice. Myślę, że taką podstawą tego, żeby alokazja nie była eutanazją, jest przepuszczalne podłoże, dobre światło i nieprzelewanie. I ona będzie szczęśliwa, ona będzie żyła. I nie stresowanie się, jak gubi liście, nie odcinajcie liści, jak umierają liście, bo zabierzecie jej składniki odżywcze i wtedy zabije kolejnego liścia. Bo ona nie odrzuca liści dlatego, że tym liściom coś jest zazwyczaj. Odrzuca je, bo potrzebuje czegoś od nich. Na przykład, nie wiem, ma za mało światła, więc nie utrzyma rośliny, więc zabija najstarsze liście, a wy te liście odcinacie. Ona ma za mało światła, produkuje za mało jedzenia, więc zamiast sobie odebrać składniki odżywcze, które były w tym liściu i sobie dać innym roślinom, żeby nie zabić kolejnego, to wy go odcinacie. Więc ona co stwierdza? Dobra, dalej mam za mało składników, zabijam kolejnego liścia, znowu go odcinacie i tak możecie zamordować sobie alokazję. Ale nawet jak ona zgubi wszystkie liście, nic nie jest stracone. Pamiętajcie, Feniks z popiołów, ona z bulwy odbije. Kolejną w starości moją alokazją jest alokazja Black Velvet. Też sadzonka dwupędowa i też zostały jej tylko liście, które wyprodukowała u mnie. Te trzy, ten się jeszcze rozwija. Ona ma taki ładny, ciemną, głęboką zieleń, jest welurowa. Ma też taką nieregularną fakturę i jasno-zielone nerwy. Jeżeli chodzi o spód, to tak naprawdę ma bordo i taki neonową zieleń na młodych. Starszy ta zieleń jest trochę mniej neonowa, ale wciąż jest. O, i tutaj macie przykład liścia, którego wciąż jeszcze nie odcinamy, bo jeszcze jest lekka, miękki, jeszcze coś tam z niego zabiera. I to jest ostatni liść z tych starych, który miała, zanim to nie przyszła. Ona by miała tych liści więcej, ale kwitło mi dwa razy. I dwa razy jednocześnie z obu pędów. Więc zamiast produkować liście, to sobie kwitła. A mi jakoś nie bardzo zależy na kwitnięciu, więc ścięłam i zanim one później puszczały się, trochę mijało. Tak, więc tutaj jest znowu rozwijający się liść, a tutaj jest, wychodzi drugi liść od tej sadzonki. Black Velvet jest rośliną, która rośnie szybko. No naprawdę rośnie szybko. Ja wiem, że u mnie to są tylko 3 liście, ale pamiętajcie, że oprócz tych 3 liści to są jeszcze 4 kwiaty.
Więc ona rośnie naprawdę szybko i jest efektowna. Im wyższa wilgotność, tym szybciej rośnie. Wszystkie alokazje będą się dobrze czuły w terrariach, witrynach, ale też zniosą taką wilgotność, którą macie w domu. Taką wilgotność na poziomie ponad 50%. Ja tak mam w tym pomieszczeniu około 60% i Amazonika czuje się dobrze, Zebrina czuje się dobrze, Black Velvet też czuje się dobrze, bo stoi koło Amazoniki na oknie wschodnim, na parapecie wschodnim. Jezu, ją uwielbiam. Jest piękna. Jeżeli chodzi o zraszanie roślin, bo ogólnie zraszanie można, tylko przy dobrym przywiewie. W całej mojej karierze roślinnej zdarzyło mi się tylko raz wyhodować grzyba na liściu z powodu zraszania i to było na alokazjach. I na alokazji Zebrinie, i na alokazji Polly. Więc <laughs> ja teraz alokazja i spryskiwacz, jak dla mnie to są wrogowie numer 1 i ja żadnej alokazji nie zraszam, bo się po prostu boję, że wyjdzie grzyb. Tak. <laughs> Ale przy dobrym przewiewie, tak jak mówiłam, inne rośliny zraszam, nic im nie jest, ich nie zraszam, chyba że robię mycie olejkiem nim, to wtedy owszem, albo zraszam, albo moczę bezpośrednio szmatką, albo jak stosuję nawóz doliściowy, co robię rzadko i w tym pokoju zazwyczaj tego nie robię, bo stosuję to głównie do hoi, więc zraszam hoję w mojej witrynce i resztę roślin w mojej witrynce, to wtedy tak. Wtedy tak. Alokazja Black Velvet. Kolejną rośliną w kolejności, jak kupiłam, jest alokazja Baginda Dragon Scale, czyli łuska smoka. To jest liść, który w czasie przyjazdu do mnie wychodził, więc jest trochę zniekształcony. Zazwyczaj tak jest, że jeżeli w czasie transportu jakiś liść wychodzi, to on może być potem zniekształcony. Co jest charakterystyczne, właśnie taka głęboka zieleń, ciekawa struktura, bordowo-brązowo-buraczkowe nerwy od spodu. Bardzo fajne, grube. I jak wychodzi młody liść, to są dużo jaśniejszy i rośnie. I popatrzcie, to jest pierwszy liść, którego u mnie wpuściła, te dwa są jeszcze liśćmi starymi. Skąd wiem, że ten liść może jeszcze urosnąć? Bo jest wciąż jaśniutki, czyli wciąż rośnie i jest wciąż mięciutki. Ja jestem ogólnie zaskoczona, że pierwszy, jaki u mnie wyszedł i już jest takiej wielkości. Jest tyle większy od największego liścia, jakiego ona miała, bo to jest największy liść, jaki ona w ogóle miała. Więc no, o, już jest bordowy od spodu. Alokazja Baginda Dragon Scale. Piękniutka. Razem z nią kupiłam alokazję Silver Dragon. Alokazję Silver Dragon, która jest rośliną kolekcjonerską, to niedawno była bardzo droga. Aktualnie można babyki tej wielkości kupić za około 35-50 zł. Ale są to babyki z hodowli tkankowej, nie są to babyki z bulwek, tylko z hodowli właśnie tkankowej. Kupiłam właśnie z Dragon Scale Silver Dragon, czyli tą windę. Tylko że zrobiłam błąd, jeden z błędów.
Jeden z błędów, które mimo tego, że już trochę tego doświadczenia mam, popełniam nadal, a które są błędami typowo osób początkujących, bo ja nadal popełniam dużo błędów osoby początkującej, bo wiem, że tak nie można, ale o, a nuż mi się uda. Nie, nie udało się. Nie miałam małej doniczki i zamiast posadzić tej wielkości sadzonkę w doniczce tej wielkości, to posadziłam ją w doniczce tej wielkości. Tak. I jako, że ja ją podlałam, może wolno przesychało i nie podlałam znowu, się bałam, że zgnije, to ona uschła. Bo one może i wolno przesychało w tej objętości, ale ona te korzonki miała takiej wielkości, więc no, uschła mi. Drugą alokazję Silver Dragon zamówiłam sobie w ostatnim zamówieniu, które macie z poprzedniotygodniowym filmem, z unboxingu. Z nią przyszła też alokazja Pink Dragon, ale o niej za chwilę. Mówiłam Wam już przy samym unboxingu, że coś mi się w tej sadzonce Silver Dragon nie podoba. No bo tam odpadło mi część korzeni, ogólnie wszystkie liście były w marnym stanie, jeden był prawie cały zżółknięty. Ja tam ten liść cały zżółknięty usunęłam. Zwrócono mi uwagę w komentarzach, że nie powinnam tego robić. Tak, ja wiem, że nie można usuwać alokazją tych liści, które umierają, właśnie z tego względu, o którym jest napisane w komentarzu i o którym tutaj mówiłam. Natomiast ten liść był już oderwany mocno i leżał na włosku, on się jakby odłamał, więc stwierdziłam, że już nie będę się męczyć tej rośliny tym włoskiem i to odłamię, tym bardziej, że on już był w takim stanie, no może jeszcze nie takim, ale blisko był takiego. No i w dzień, w którym nagrywałam ten film do końca, składałam go, to był czwartek, czyli dzień przed publikacją, stwierdziłam, dobra, zajrzę na tą alokazję. I tak ona sobie tak stała, ja podeszłam i coś tknęłam tu i ona tak zrobiła bum. I okazało się, że cała zgnita. Więc no, przyszłam po prostu sadzonka, która była kiedyś tam gdzieś przelana i sobie tak zgniła do końca. No cóż, no czasami się tak trafia, no nie można zawsze, to są rośliny, to jest towar żywy, czasami tak się dzieje. No ale było mi bardzo smutno w związku z tym, że tak naprawdę całe tamto zamówienie zrobiłam głównie przez wzgląd na alokazję Silver Dragon i było mi bardzo smutno, że jej nie mam, bo ją chciałam, po to zrobiłam zamówienie. Więc Patryk, widząc mój smutek, powiedział: dobra Magda, sprawdź, czy gdzieś we Wrocławiu nie mam. No i okazało się, że jedna z lokalnych kwiaciarni we Wrocławiu miała nową dostawę po Nowym Roku i po świętach i właśnie przyszła alokazja. Swoją wymarzoną, poszłam, wybrałam, póki co żyję. I tak, alokazja Silver Dragon jest, jak widzicie, bardzo podobna do Dragon Scale, z tym, że ona jest taka niebiesko właśnie srebrno-szara. Też od spodu będzie miała unerwione liście taki czerwono-buraczkowy. Ta jeszcze ma słabo, bo to jest jeszcze mały listek. Ja liczę na to, że ta mi urośnie i że z tą się <laughs> będzie nam dobrze żyło, że nie przesuszy ani nie zgnije.
I ostatnią z moich alokazji jest alokazja również dragonka, ale Pink Dragon, tym razem nazwę od różowych ogonków listkowych. To jest ta sadzonka, którą widzieliście na unboxingu. Ja nie mam jej nic do zarzucenia, jest w bardzo dobrym stanie. Kończy już swoją kwarantannę, wydaje się być zdrowa. Wszystko z nią w porządku, rozwinie ten najnowszy liść, mam nadzieję, że wypuści kolejny i będzie świetnie. Z mojej strony na dzisiaj to było na tyle. Bardzo dziękuję Wam za kolejny wspólny film. Przybywa Was na mojego YouTube'a w takim tempie, że ja z filmu na film mam po 100 osób więcej i jestem <laughs> zszokowana, zaczynam się stresować nagrywaniem filmów, że tak dużo, dużo osób je ogląda. Żeby się nie zbłaźnić, wiecie, o co chodzi. Dajcie znać, czy tym razem z dźwiękiem jest ok, czy muzyka jest odpowiednio, nie jest za głośna, czy światło jest w porządku, czy ogólnie jest ok. Możecie mi też napisać, o czym chcielibyście kolejne filmy. Ja jakieś tam plany mam, oczywiście, ale no, jak macie jakieś konkretne marzenia, to chętnie posłucham. Mogę Wam zdradzić na pewno, że najbliższym odcinkiem, który będzie dotyczył właśnie mojej kolekcji, nie wiem, czy to będzie za tydzień, za dwa czy za miesiąc, będą albo hoje, albo syngonia, więc możecie dać znać po prostu, które wolicie, o czym chcecie posłuchać. Zapraszam również na mojego Instagrama, gdzie co jakiś czas robię kartę na story, na relacji, w której jest okienko do wpisywania tytułów filmów, które chcielibyście zobaczyć, więc tam jest ten kontakt ze mną pod względem takim bezpośrednim większy niż tutaj. Tutaj zaglądam dużo rzadziej, bo też czas, <laughs> obowiązki inne nie zawsze pozwalają odpisywać codziennie, czy też sprawdzać codziennie tego YouTube'a. Więc bardzo zapraszam również tam. Dajcie znać, co myślicie o filmie, czy Wam się przydało i co myślicie ogólnie o alokazjach. I nie nazywajcie już eutanazjami, bo będzie mi smutno. Popatrzcie, jaka jest piękna. Jak ją można nazwać eutanazją? No, ją można nazwać eutanazją, ale i tak jest piękna. Jest jak mój tułów. Mogłam z niej zrobić koszulkę w sumie. Ej, to nie jest taki głupi pomysł. Czadowa koszulka jest centralnie długości mojego tułowia. Ten liść to był chyba największy w ogóle jej liść i on, o ile dobrze pamiętam, miał 65 cm. Kawał liścia eutanazji. Ciekawe, kiedy te nowe <laughs> dogonią ten rozmiar. Dziękuję bardzo jeszcze raz. Miłego weekendu i do zobaczenia w piątek za tydzień o 17:00, jak zawsze.